Jeśli chodzi o podwyżki cen gazu i prądu, należy rozróżnić dwie sytuacje. Dla klientów indywidualnych ceny gazu i prądu są regulowane przez Urząd Regulacji Energetyki. Jeśli chodzi o przedsiębiorców, reguluje je wolny rynek. Jeśli spojrzymy na cennik głównego dostawcy gazu w Polsce, czyli Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa, to widzimy, że w ciągu pół roku, czyli od lipca 2021 roku do stycznia 2022 roku, cena netto gazu dla przedsiębiorcy wzrosła o 370%. Te podwyżki cen gazu i prądu, które obecnie obserwujemy w Polsce, na pewno przełożą się w jakimś stopniu na ceny produktów i usług, które przedsiębiorstwa albo sprzedają, albo proponują. Tym samym należałoby oczekiwać, że ta inflacja, którą w tej chwili obserwujemy, będzie jeszcze wyższa. Istnieją również branże, które są mocniej narażone na wzrosty cen gazu czy prądu, na przykład wszystkie branże związane, tak zwane energochłonne, które w tej chwili po zapowiedziach rządu mogą liczyć na pewne rekompensaty, jeśli chodzi o prowadzenie działalności. To dobrze, ponieważ chroni nas to przed potencjalnym zamykaniem działalności, a jednocześnie pozwoli nam nie zwiększać importu z krajów spoza Unii Europejskiej. Żeby poprawić sytuację przedsiębiorców, w tej chwili powinniśmy się skupić na działaniach przynajmniej średnioterminowych, a nie krótkoterminowych, tak jak w tej chwili zapowiedział rząd. Ta obniżka cen gazu o 25% od cennika biznesowego w zasadzie nie spowoduje jakiegoś znaczącej ulgi dla przedsiębiorców. Wręcz nawet jej konstrukcja, czyli działanie przez 2 miesiące, jest wprost działaniem na to, żeby ulżyć przedsiębiorcom, którzy wykorzystują gaz głównie do ogrzewania, a nie do produkcji na przykład żywności czy różnych produktów. Tym samym nic dla przedsiębiorców w tej chwili rząd nie oferuje i ciężko byłoby poza wprowadzeniem większych ulg niż obecnie są proponowane jeszcze zrobić, jeśli chodzi o ten krótki termin działania i ulgi dla przedsiębiorców. Jeśli chodzi o długoterminowe działania, wydaje się w tej chwili i ceny gazu, wydaje się w tej chwili konieczne rozluźnienie trochę polityki dotyczącej importu gazu z zagranicy. W tej chwili przepisy prawa są tak skonstruowane, że w zasadzie żadnej zewnętrznej firmie poza Polską, poza spółką Skarbu Państwa nie opłaca się dostarczanie gazu do polskich przedsiębiorstw. Także w długim terminie postulujemy po prostu zmianę, rozluźnienie tych przepisów, które umożliwiają import gazu i stworzenie konkurencyjnego rynku w Polsce.